Hello ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Minecraft Legends, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Więc tak, dzisiaj gramy w Minecraft Legends i ostatnio uratowaliśmy wioskę i chyba to mieliśmy zaatakować, ale nie jestem pewien teraz. Postawiliśmy chyba sztandar ostatnio, tak? Czekajcie, muszę zobaczyć. Na pewno wzięliśmy, że mogę redstone zbierać. Nie, wspólne skrzynie wioski. Czy co to jest? A ja. Nie, to były przechowywania alejów. Tak, skrzynie. To dobrze. Ile mamy? Dobra, nie, musimy wziąć te. I moglibyśmy sobie pozbierać na te złoto. To jest placówka górnicza? Tak, dobra. Jest placówka górnicza, bo tam są, z boku pisze Fabo284 pinguje placówkę górniczą hordy bastionu było. No i to właśnie tam jest więcej złota, nie? Tam jest o wiele więcej złota. Więc jak macie, a szukacie złota, to to wam się może przydać. Na serio. Możecie sobie to zrobić. To jest też kolejna jakaś placówka, widzę. I czemu wpadłem w wodę i dostałem obrażenia? Co jest? Aha, bo to niezwykły Minecraft. Znaczy, no, jest niezwykły. Nie? Niezwykły Minecraft. I to ja tu kiedyś byłem. Dobra, ja tu byłem już kiedyś. No dobra, kolejna górnicza placówka. Kiedy indziej to się niszczy jakby. Ja tylko złoto muszę mieć i pryzmaryn. Bo ja chcę mieć to więcej, że mogę spawnować, nie? To będzie taka armia wtedy duża. I tak już jest mega duża. No ale mam 40... Czy ja mam pragolemy? Powiedzcie mi, że tak. Proszę. Nie mam. Nie mam ich. Chyba. No nie mam ich, super. No to rip, tak szczerze. Rip. Dobra. No tutaj nie byłem, co tam jest? Nie, villagerowie, nic specjalnego. Serio nie ma pragolemów? No nie ma, zapomniałem ich. Co wy robicie? Czemu wy ich bijecie? Czemu ja chciałem już?
Nie wiem, czemu chciałem... Ej! Nie, bo tutaj stoi, to niszczy villagerów. Szybko uciekajcie. Dobra, no możecie to sobie zniszczyć, a ja poszukam kolejnej placówki jakiejś fajnej. O, tu może. Tak, dobra, to jest placówka górnicza. No to lecimy. Lecimy. Tak chyba będzie o wiele szybciej. Przynajmniej pragolemy weźmiemy jeszcze. Dobra, ale pragolemy są mega dobre, dlatego ja je biorę. Dwa, dobra, dwa. I w tamtą stronę. O nie, tylko nie ostre szczyty. Najgorzej, bo przez ostre szczyty musimy przejść. Ja tego nienawidzę. Bo tutaj cały czas umierałem te jednostki. Papa wiedźmo, ja się z wiedźmą nie chcę bić. Nie lubię, nie chcę. Słaba jesteś w porównaniu do mojej armii. Dobra, lecimy. I jak oni wejdą? O, tu jest skrzynia. O, złoto i a nie. Nie wiem, czemu się podświetlił. Nie, ile mi ich umiera. Nie. Czemu oni uciekają? Nie, ile ich umarło. No co jest? Czemu mnie cofa? Czemu mnie? No super. Dobra, trudno, każdy umrze. No, widzę, jak ten licznik spada. No nie, no cała armia. Dlatego ja nienawidzę chodzić w ostrych szczytach. A tu nawet niczego nie ma. Nie, dobra. To są lisy. Ale bez sensu. To są lisy. Myślałem, że to jest czapka tych zombiaków, ale to nawet zombiaki nie są. No weźcie się, bijcie, no. Dobra, myślałem, że pragolemy nawet nie zginęły. Nie, no co się stało? Dobra, wy się tam bijcie, a ja sobie zespawnuję armię. Dobra. Serio Was tak mało zostało? O nie. Ej, bo ja muszę zdobyć tego 400, nie? Żeby mieć to. O. Czyli ja muszę też te budowle rozwalać, o nie. Najgorzej. Bo ja to też muszę rozwalać, żeby pryzmaryn zdobyć. 200 złota? Nie, nie, 100? Jak to? Ja pryzmaryn muszę zdobyć po prostu. Dobra, o złoto nawet się nie muszę walczyć, nie? Wy się z tym bijcie, niszczcie. A tutaj pigliny niszczą. Ale serio, ja mam... Nie no, muszę zdobyć tyle pryzmarynu. Dobra. Zaraz będzie ten pryzmaryn. Ja wezmę sobie pragolemy. Chodźcie, pragolemy. Wy idźcie tu. A reszta idźcie tu. Czy ty jesteś pragolemem? Dobra, nieważne. Idę z jednym. Super. Pryzmaryn, dawać mi. Ej, ze skrzynek z wioski też chyba się pryzmaryn dostawało, nie? Czy nie? Czy to lama? Ej, nie wiem teraz tak szczerze, bo mam połączone wszystkie skrzynie, więc może być fajnie, nie? Ej, nie, ja muszę aż to zobaczyć, bo ja nie wiem. A jak tak, to straciłem tyle czasu. Znaczy no, 8 minut, ale na odcinek to dużo. No dostałem 65 pryzmarynu. Dobra, nieważne. O tutaj chyba tego nie zaatakowałem jeszcze. Albo pójdę na... Dobra, nieważne. Idę na to. Najpierw pójdę tu, a później na tamto. Ale jeszcze 200... Nie no, 156. Dobra, nieważne. Idziemy. O, kolejna nie, dobra. Ej, mają skrzynię, to tam może być alej albo złoto, albo pryzmaryn. Super. Chyba że nie mam klucza dalej. Ej, nie no, mi się wydaje, że miałem klucz. Nie. No jak nie mam dalej klucza? No nie. Nawet nie jest górnicza, ale... No wejdźcie, dacie radę. Przecież nie? Wy jesteście przecież specjalnymi agentami. Nie po to was uczyłem.
No patrzcie, budujecie sobie schody, niszczycie. Widzicie, jakie to proste? Dobra. Ja nawet mogę na to wskoczyć. Wy nie możecie. Dobra. Zaraz może się nam udać. Zdobyć. No mamy już całe złoto, więc teraz tylko pryzmaryn już. Ale pryzmaryn był gorszy kiedyś, a teraz... Znaczy złoto jest teraz gorsze do zdobycia, nie? Bez sensu, że to trzeba aż tak o... Ale nie no, gra jest spoko, ale trochę to przełączanie między budowaniem jednostek a tymi na przykład to jest trochę tak bez sensu zrobione, nie? Ale no spoko jest, tylko że no czemu mnie cofa? No i to jest też minus, że cofa. To tak mocno. Tak no co wy rozwalacie? No mieliście... Dobra, nieważne. No niszczcie to. Każdy od tego umiera. Ja cię... No czemu ten tragolem sobie tam uciekł? Ja czasami nie rozumiem tych tragolemów. Czemu? Dobra. Jeszcze długa droga. Jeszcze długa droga. Dobra. No, bijcie to, a ja idę po tamtych, co tam zostali. Bo nie umiem skoczyć. Pewnie są. Nie ma ich. No, super. Wszyscy mi zginęli. Nie no, świetnie. Gdzie jest ten drugi? Tutaj są, ja cię kręcę. Dobra. Teraz na to. Jeszcze, no ile tego pryzmarynu. Nawet 56 w jednym nie zdobyłem. Bez sensu. Bez sensu, malutko. Przecież ja potrzebuję tyle walczyć. Dobra. No wszystko rozwalajcie. Wszystko. Idźcie w tamtą stronę, ale rozwalajcie wszystko, co napotkacie po drodze. To jest najlepsze, żeby ich tak ustawić, nie? Nie wiem, czemu nie ustawiałem ich. I najbezpieczniej jest chyba być na klatce. Bo żaden piglin nie może pokonać. Oni nic nie robią. Co? No i w lawie. Nie, no nie. Nie, no nie wierzę w to. Co się tu dzieje? Niszczcie to wszystko. Proszę.
Usuwanie netherracku, to by było ciekawe. Bo mógłbym w bazie postawić jakieś wieżyczki. Dobra, połowa armii, 8 idzie na to. Czemu każdy... No i wyniszczcie to. Ja nie mam co robić, tak szczerze, tu teraz w tym etapie. Czemu villagerowie tu zostali? Ja cię no. Przecież oni uginą. No spawnuj, o, mam większą armię, dobra. Ile ich tu, co jest? Ile? Dobra, dawać. Ło, prawie spadłem do lawy. A i tak chyba wpadłem. Dobra, teraz tu. No nie, no czemu wy mnie wepchaliście, no? O, tu jeszcze jest. No co wy robicie? Ja. Wpadli do lawy. Dobra, ale jeszcze... Ech, dobra, no z dwa te posterunki i chyba mamy to, nie? Chyba już będziemy to mieli. Ała, no nie, nie wchodźcie w to. No nie. Już widzicie? Aha. Aha, dobra, bo to był portal, tylko że ja go zniszczyłem. No cofnijcie mnie jeszcze, no. Dziękuję, gro. Dobra, dawać, lecimy szybko, armia. Mam nadzieję, że nie wpadniemy w żadne te trujące cośki. Dobra, lecimy. Dobra, jesteśmy już. Żółwie uciekły z klatki, co jest? Co jest? Żółwie z klatki uciekły. O, nie, nie mam dalej klucza, no. Ja tu byłem już kiedyś, aha. Ej, ile z tego jest tu pryzmarynu. Z tej hordy zarodników. No czemu wy na dole? No super, gra się zlagowała. O, jest. Co wy robicie? Oni mają uratować świat, a oni nie umieją wejść po schodach. Dobra, 50.
No super. Aha, dobra, spokojnie. Nigdzie nie atakują, ale wolę zobaczyć. Bo raz tak też był. No gdzie ty uciekasz? No i super, że zbudowaliście nową placówkę. Nie, no co jest z tą grą? Nie, co jest? Czemu? Oni wszyscy spadli, ja cię. No, nie umiecie. Dobra, weźcie to najpierw zniszczcie. Dobra, jedno leży. Jedno leży. Niszczcie to szybciej. Dobra, no 30. Pewnie z tego nie będzie 30. Ale no. To kto wam budował ten umysł wasz AI? Nie wiem, chyba nikt. Dobra. Hordę łowców też górniczą. Czemu teraz same górnicze, jakie złota nie potrzebuję? Jakby po co? Ale nie no, spoko. Zawsze się złoto przyda na kiedyś. Zawsze się złoto przyda. Dobra, no lecimy. O nie, śnieżne. To też są słabe. Ale ile ich tu jest? Dobra, jest. Udało się. Doszliśmy. Nie, tutaj mało będzie. Dobra, nieważne, ale ja sobie chcę zrobić armię lepszą jakąś. Porządną. Dobra, lecimy. Okej. Dobra, <laughs> lecimy z tym koksem. Lecimy. Dawać, rozwalicie to. Rozwalicie! Jest. Okej. Też rozwalamy. No. 400, aha, tu się wycofujemy. Wycofujemy się, gdzie wy atakujecie? Już mamy pełną armię, więc możemy się wycofać i sobie to postawić. To zajmuje 2, nie? No. Czy zrobić sekcję na 2, bo chyba nie mam. No nie mam. Dobra, nie, to jest na 3, co jest? Dobra.
Jeśli chcesz znać moje zdanie, najlepszy atak to skuteczny atak.
Dobra. I teraz taka armia duża. No dawać, budujcie to szybko. No co ty robisz? No. Buduj tam, ja cię widzę. No. I teraz 10 więcej.
Mamy armię o wiele większą. Dobra, super. Super. A więc tak, to by było na tyle. Dziękuję, że byliście. Mamy mega długą armię i to tylko z naszym, no i z pragolemami. Czy ja w ogóle strzelających nie mam? Dobra, nieważne. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I co? My widzimy się w następnym odcinkach. Pa, pa ludziska!